Witam wszystkich serdecznie. Zostałem poproszony przez kilka osób, żeby, żeby wyjaśnić im, jak, jak tworzy się stroje w MyTeam. Także pomyślałem, że zrobię taki poradniczek, może komuś z Was się przyda. Także bez zaciągania jedziemy. Design Uniforms. Ja już tam domowe zrobiłem, zrobimy, przygotujemy sobie wyjazdowe. Będę się wzorował na, na strojach tam Cavsów z sezonu dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące trzy. Mam tam kilka grafik powgrywanych. Nie wyjdą idealnie, bo, bo nie mam wszystkich, ale tak, żebyście zobaczyli mniej więcej, o co chodzi. Tutaj sobie zmienimy, można sobie zmienić tak, jaki ma być kształt naszego tam ściągacza. Można sobie ustalić różne tam takie jakby gotowe już wzory na, na koszulki podstawowe. Ja zostanę przy, przy pustym, tak mi pasuje. I kolor ustalamy sobie tutaj strojów. Jeżeli wcześniej w, w, w Team Logo ustaliliście sobie jakieś swoje kolory, to one tu już będą. Jeżeli nie, możecie wybrać z, z wszystkich tam drużyn, kolorów drużynowych, które tam dana drużyna posiada. Ewentualnie możecie po naciśnięciu kwadratu wybrać z palety kolorów tutaj sobie swoje. Na R dwa, L dwa możecie dany kolor już nawet albo tutaj na palecie, albo już po wybraniu. Możecie go sobie rozjaśnić, przyciemnić, jak się Wam tam podoba. Ok, to wybieramy czarny dla koszulki. Można zmienić długość spodenek. Ja akurat chcę mieć długie. Tak samo dla spodenek można jakiś design sobie tu ustawić. Kolor jak wyżej. Ok. To przechodzimy do koszulki. Można, i teraz tak. Rodzaj ściągacza, tak jakby jego wzór. Tu sobie ustawimy kolor. I tutaj możecie sobie zmieniać tam różne tak jakby wzory tego. I tak samo na rękaw, tak jak czasami się mogą różnić tutaj te wzorki na, na, na rękawku i na, na szyi, ale to tam coś sobie dobierzecie. Ok, i tutaj można ustalić sobie teraz tam paski, czy tam jakiś tam design też z boku koszulki. Można, nie trzeba, można sobie wybrać grafikę, którą później Wam pokażę, jak to poustawiać, albo wybrać z tych gotowych, które tutaj są już wcześniej przygotowane. Ok, przechodzimy do spodenek. Możemy ustalić, jaki ma być tam wzorek na ściągaczu. I tak samo paski, czy tam te grafiki na spodenkach.
I przechodzimy do numerów tutaj i, i nazwiska. Można wybrać, że ma być pierwsze imię, ostatnie, czyli nazwisko, imię lub y, jakiś nick. Nas interesuje nazwisko. I teraz możemy ustalić wielkość tego, tego napisu. Przepraszam, w pierwszej zakładce możemy go przy-, przesunąć, jak się nam tam podoba. Później ustalić jego wielkość. Można go poszerzyć, powiększyć. Na, przy naciśnięciu trójkąta można odblokować tak jakby osobno na boki, osobno góra-dół. Co sobie właśnie zrobimy. Polecam zrobić jak najszersze, bo i tak one później będą mniejsze na koszulce już na gotowo. Nie wiem, czemu tak się dzieje, jest taki jakiś bug chyba w grze. No i przykładowo mamy już jakiś tam wielkość tych liter i możemy sobie jeszcze ustalić, jakie ma być ich tak jakby wygięcie. O, dajmy na to coś takiego. Oczywiście kolor. Nie wiem, czemu tu tak jest, że one zawsze wychodzą tak jakby jaśniejsze niż... Tylko przy napisach się tak dzieje, że wychodzą jaśniejsze niż normalnie, więc tutaj sobie możecie trochę pokombinować, żeby to pasowało do tego, co chcecie. Można ustalić, że ma być jakieś tam dodatkowe, ma być pierwsze, drugie imię, czy tam nick. Ja tego nie używam. Można sobie to też przesunąć tam gdzieś na dół, na bok, jak kto woli. Można w ogóle wyłączyć numer. My chcemy go mieć. I tak samo można edytować jego położenie. No i tak samo możemy sobie go przesunąć, powiększyć. I teraz tak, przód, tył też można sobie wyłączyć go, włączyć, powiększyć, przesunąć standardowo. I numer na spodenkach. Włączyć, wyłączyć. On tu jest akurat niewidoczny, bo jest... O, można go sobie włączyć, wyłączyć, edytować. Nie, on mnie interesuje akurat. No i przechodzimy do grafik, jak już mamy to wszystko tu ustawione. I grafiki. Dodajemy kolejną warstwę. I teraz tak, macie w pierwszej kolejności tam jakieś grafiki wgrane przez, przez innych ludzi ze społeczeństwa. R jeden, L jeden przekładacie sobie tak jakby kolejne zakładki z nimi, karty. Naciskając R dwa przechodzicie sobie na własne obrazki, które macie tam wgrane. W opisie będzie link do, do tego, gdzie się wgrywa tam na konto dwa K. Później jakieś takie customowe, które tam sami chyba zrobiliście. No i presety już takie gotowe, stworzone przez dwa K i historyczne różne, jakieś czarno-białe, później gdzieś na końcu są jeszcze. Także jest w czym wybierać. Ja sobie przejdę do swoich wgranych grafik. Wybieramy ją i tak samo możemy ją tak przesuwać do woli.
No i tak kolejno dodajemy warstwy, które tam Wam pasują. No i jak już mamy stworzony sobie tam swój strój, który tam nam wyszedł, który chcemy, wychodzimy na kółko. Tu jeszcze możemy ustalić sobie, jakie mają być kolory akcesoriów do strojów wyjazdowych. I bardzo ważne, wychodząc stąd, dajemy complete, żeby się to ładnie zapisało i keep changes. Jak już nas wczytało, wybieramy sobie interesujące nas stroje i gotowe. Także mam nadzieję, że Wam to pomogło i będziecie sobie mogli tam stworzyć to, co chcieliście, co, co się Wam podoba. Także życzę powodzenia i do następnego. Hej.